Pod koniec dnia jedziemy na wieczorek regionalny z muzyką folklorystyczną, degustacją potraw i trunków bułgarskich. Po uroczystym powitaniu każdego z gości przez parę ubraną w strój regionalny przechodzimy dalej. Ośrodek nazywa się Gerana Village, jak głosi napis na kamieniu przy młynie wodnym. Chwilę potem możemy podziwiać pracę rzemieślników. Rzeźbiarz wycina obrazy w kawałkach drewna. Nieco dalej garncarz wyczarowuje gliniane dzbanki na kole obrotowym. Cały teren zagospodarowany jest jako jeden duży skansen. Zgromadzono tutaj przedmioty używane tradycyjnie na bułgarskiej wsi. Nie przeszkadza to jednak, aby za rustykalnym płotem hodować całkiem współczesne, dorodne pomidory. Dalej stoi rząd kolorowych wozów przy domostwie obrośniętym winoroślą, ze zwisającymi licznymi gronami. W szopie obok różne narzędzia rolnicze i oryginalne, zabytkowe wozy konne. W pobliżu niewielkiej cerkwi jakiś człowiek spala stos grubych belek drewnianych.
Małych rozmiarów budynek świątyni we wnętrzu jest ozdobiony bogato, podobnie jak inne cerkwie. Mimo że to skansen, prawdopodobnie jest to czynna świątynia. Świadczą o tym choćby palące się świece przed ikonostasem.
Și n-am cu cine petrece, și n-am cu cine petrece. Căci cu cine am petrecut, s-a dus și n-a mai venit la.
Wchodzimy do zwykłej chaty chłopskiej. Na początku jest pokój gościnny z prezentacją regionalnych ubiorów. Kolejny pokój to sypialnia z łożem pokrytym ukwieconą kapą. W kolejnej izbie stoi warsztat tkacki. Obok kołowrotek z kłębkiem wełny. Na ścianie grzebienie służące do dobijania tkanego materiału. I dziecko zawieszone w chuście pod okiem gospodyni. W kuchni oryginalny piec chlebowy oraz cały zestaw garnków i narzędzi tutaj używanych. Przed wejściem na salę serce radują pokaźnych rozmiarów beczki. Na początek poczęstunek dla gości z dodatkiem regionalnych napojów. Nieco później rozpoczyna się pokaz tańców ludowych jako ilustracja do opowieści o historii powstania i rozwoju kraju i narodu bułgarskiego.
Szanowni Państwo, obecnie biorą Państwo udział w rytuale znajdującym się pod ochroną Światowego Dziedzictwa Kultury, wpisanego na listę UNESCO jako dziedzictwo niematerialne. Jest to nestinarstwo, taniec na rozżarzonych węglach. Taniec ten jest charakterystyczny dla południowo-wschodniej Bułgarii, dokładnie dla regionu Strandża, blisko którego się teraz znajdujemy. Ogień i żar są prawdziwe i niebezpieczne dla wszystkich, którzy zdecydują się ich dotknąć. Życzę Państwu przyjemnego oglądania tego widowiska. Trakowie, zamieszkujący obszar Bułgarii w starożytności, poskramiali siłę ognia, uspokajając żywioł poprzez taniec na rozżarzonych węglach. Tradycja ta była przenoszona przez wieki, z pokolenia na pokolenie, aż do dziś. Chodzenie po ogniu symbolizuje potęgę ducha oraz jego władzę nad ciałem. Stan transu, w jaki wchodzi osoba tańcząca, działa oczyszczająco zarówno na jej duszę, jak i ciało. Okręg, w którego formie są ułożone węgle, symbolizuje słońce, które zeszło na ziemię. Jest to symbol starożytnych Traków i ich kultury.
Środek kopnął. Ale nie trafi.
Jutro gorące?